Siema, tutaj Malion i witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale, ale dzisiaj nietypowy odcinek, bo jest połączenie dwóch, można powiedzieć, e, odcinków, bo jest to podsumowanie roku oraz e, no, gra w Fortnite razem z ekipą P M, do której dojdziemy później. A więc zaczynajmy. Jeśli dobrze wiecie, podsumujemy rok oczywiście dwa tysiące dwudziesty drugi, no bo dwa tysiące dwudziesty trzeci się jeszcze nie podsumuje, bo dopiero się zaczął. Jak to nagrywam, jest pierwszego styczeń, a więc wy to pewnie oglądacie gdzieś tak szóstego może stycznia. No i wtedy się uporam z montażem. Dobra, zaczynajmy. Jak dobrze większość osób wie, w styczniu tamtego roku yy, zacząłem od live'u. Wtedy to było najpopularniejsze, jak mogłem zdobyć dużo subskrypcji, więc z tymi live'ami było tak czasami, nie było w ogóle regularności live'ów i były one dosyć, e, że na przykład były dwa live'y na miesiąc i później znowu była przerwa i tak dalej. Wtedy aktualnie miałem pięćdziesiąt sześć subskrypcji e, w styczniu, a w kwietniu, kiedy to było, albo w maju, dokładnie nie wiem, kiedy się zakończyły live'y, bo wszystkie mam na prywatnym i nie będę chciał nigdy ich zmienić na publiczny. Wtedy miałem około siedemdziesięciu subskrypcji w maju. W czerwcu założyłem ekipę P M, do której teraz należy siedem osób i oczywiście może się cały czas to zmienić. Ze mną jest jeden z członków ekipy P M, czyli Antek, który był od samej początku. Siemano, Antek.
Siema, siema.
I on był od nas od samego początku, tak samo jak chyba Wax.
Karota.
Tak samo Wa... Nie, Karotek dołączył później. O kurde, zabił mnie. E, tak samo jak był e, Wax e, i chyba na początku była Tomfi, ale Tomfi później... E, on tak czasami dołączył i później, e, później znowu odchodził, dołączył, odchodził. Do, I pod koniec czerwca narodziła się jedna z największych współprac, e, jedna z moich największych współprac, czyli współpraca z Demonem Leonem. Zaczęło się od tego, że Demon Leon zaprosił mnie do, e, na Anarchię S M P dla moich youtuberów, z czego film oczywiście jest na tej Anarchii. Ja oczywiście dołączyłem. Film z tego na tą, ten moment ma chyba około trzystu albo nawet czterystu wyświetleń. I to i wtedy montowałem go bardzo długo. Jak na tamten czas był to według mnie dobry montaż, ale oczywiście według niektórych to nie był za dobry montaż. No bo jednak nie oszukujmy się, nie był on taki bardzo też dobry.
Nie był on też taki dobry, no bo montowałem jednak w DaVinci Resolve, a teraz się uczę montować w Premiere Pro. Więc teraz się uczę montować w dosyć lepszym programie, na pewno. Yy, dalej można powiedzieć... Przepraszam, że tak czasami się yy, właśnie nic nie mówię, ale po prostu się skupiam na grze. Dojdźmy do końca wakacji, czyli sierpień. Wtedy nie było dużo filmów u mnie na kanale, ale pod... Właśnie wtedy w ogóle była przerwa, wtedy była w ogóle przerwa miesiąc i wtedy nic totalnie nie robiłem ze swoim kanałem. I było to spowodowane... Było to spowodowane tym, że się, że kupowałem nowy komputer i trochę, no, zaniedbałem YouTube'a. Ale wróćmy jeszcze do lipca, bo dokładnie w lipcu, dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wbiłem swoje pierwsze sto subskrypcji, a miesiąc później wbiłem sto pięćdziesiąt subskrypcji. Wtedy, y, wtedy wybił się ten film z y, właśnie Anarchii S M P dla małych youtuberów od Demona Leona i tak można powiedzieć, że on wybił mi ten, y, że on wybił ten, y, on jakby mnie wybił, bo to był jego pomysł. On mi pomagał z, z właśnie montażem tego filmu. Wszystko, wszystko można zawdzięczać na razie Demonowi Leonowi film. Jeśli chodzi o te... Po tym filmie doszło mi około trzydziestu subskrypcji. I później już bardzo nic się nie działo, bo do końca wakacji wrzuciłem jednego shortsa z... Wtedy też nagrywałem FNAFa i wrzuciłem Q and A z okazji stu subskrypcji, gdzie zadawaliście naprawdę różne pytania. Ale na moment ten, co ja nagrywam, jest was dwieście siedemdziesiąt siedem osób. I naprawdę cieszę się, że właśnie tyle nas się zebrało w rok, bo przypominam, że pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mieliśmy około pięćdziesiąt subskrypcji, a teraz mamy dwieście siedemdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt siedem. Więc ja się nie spodziewałem takiego przyrostu na pewno. Yy, przyrostu właśnie jeśli chodzi o jeśli chodzi o tą o ten rok. Nie spodziewałem się totalnie tego przyrostu. Oczywiście wybiły mnie, dużo wybiło mnie shortsów, bo shorts oddawały, ale w ostatnim czasie przed Ale ostatnim razem y, shortsy mi się nie wybijały totalnie. No co jest z tym typem? Y, help Antek. Mam typa z młotem.
Też mam. A spokojnie.
Ale ja mam trzy H P. Y, shortsy się ostatnio nie wybijały, więc planuję je dać na prywatne. Y, i wrzucać trochę więcej filmów. Oczywiście jeśli chodzi o ekipę P M, to można do ekipy do one... No co jest z tym typem nie tak? Z ekipy do ekipy można cały czas dołączać. Leży. Do ekipy można cały czas dołączać. No, no nie mogę, no nie mogę, no nie da się. Do ekipy można cały czas dołączać. Dobra, dobił mnie. Trzeba się zgłosić na moim Discordzie, który macie oczywiście link w opisie. No i pewnie pomyślicie, że to koniec. Otóż nie. Razem z ekipą zaczęliśmy na początku września projekt Życie Mafii. Nie będziemy przestawać, e, ten, nie będziemy przestawać na tym i na drugim moim kanale, o czym ekipa jeszcze nie wiedziała, zakładam drugi nowy kanał, gdzie będziemy właśnie robić Życie Mafii dalej. Dalszy sezon, czyli trzeci sezon, gdzie moja postać będzie dowiadywać się, co robimy i później tam będziemy różne mafijne rzeczy robić. Więc to na pewno wróci na mój drugi kanał. Na tym kanale zostajemy przy Minecrafcie i w, jak wbijemy trzysta subskrypcji, to mam bardzo duży projekt, który chcę zrobić na trzydzieści złotych Paysafecardem, więc oczekujcie. No i mam kilka dużych projektów, które na pewno będziemy robić razem z ekipą P M. Razem z ekipą doszedłem do większości właśnie, do większości projektów, bo dzięki ekipie mogliście doznać se- serię Życie Mafii, która była też jedną z najlepszych serii u mnie na kanale, która się fajnie przyjęła. I gdyby nie ekipa, to by nie było tej serii, więc yy, nie dziękujcie też mi, tylko dziękujcie całej ekipie. Jeśli chcecie, żebyśmy wznowili kanał ekipy P M, a raczej zrobili nowy, bo tamten został przejęty przez pewną osobę, ale nie, ben-, ale nie chcę mieć <clears throat> z nikim dramy, więc nie będę mówił, jaka to osoba. Więc dziękuję wam wszystkim za ten rok, bo dzięki wam budujemy mój kanał. Więc i dzięki ekipie budujemy mój kanał, więc dziękuję również ekipie. Na ten kanał, je, na ten rok, na ten rok dziękuję również ekipie oraz Demonowi Leonowi, który no zrobił tą anarchię. No i co? Pewnie myślicie, dziękuję Antek za serduszko, pewnie myślicie, że yy, to koniec filmu. Otóż nie. Będziemy grać, dokończymy tą gierkę i zobaczymy.
To tyle z ogłoszeń parafialnych, jakie chciałem wam dać, a teraz Antek zapi- yy, idź po moją kartę. Restartuj, będziemy kończyć tą rundę. Zrobi- mówię, połączenie dwóch odcinków. Ten typ pewnie uciekł. Myślałem, że przegrasz, ale jesteś mocny. Dobra, odwróć w jakimkolwiek busie. No, nawet tutaj masz busa. Niedaleko. I co, Antek, będziemy się dalej, będziemy dalej robić jakieś mocne serie?
No ja bym chciał.
Widzicie, ekipa jest chętna. Co ty kombinujesz, się pytam. A, budowanie. Dobra. Teraz widzicie, jak Antek se gra. I na pewno...
O, uciekać. Czekaj.
O, tu jest typ. O nie, Antek! Antek, nie! Antek, nie, możesz zginąć, uciekaj. Aj.
O,
Dobra, widzowie, jeśli chcecie odcinki z Fortnite'a, bo możemy coś takiego dla was nagrywać razem z ekipą na drugi kanał, no to piszcie, że chcecie z Fortnite odcinki, to będziemy robić. Tymczasem żegnam się z wami niestety z jednym członkiem ekipy, miało być ich więcej, ale coś im wypadło i nie mogli dołączyć.
ja na, ważniejsze jest Fortnite.
Niektórzy, dla, dla niektórych ważniejszy jest Fortnite, żeby grać z kimś sobie innym, a nie nagrywać, ale no ja w nich nie siedzę, prawda? Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, no to zostawcie łapeczkę do góry. Zachęcam do subskrypcji na kanale. No i co? Trzymajcie się, na razie, do widzenia i cześć.